Czołem, witajcie ponownie. Dziś mamy taki temat, w którym budujemy sufity podwieszane. Jest tu odrobinę kombinacji, bo te sufity muszą być połączone z elementem, który schodzi w dół ze stropu, w związku z czym ten strop też musimy jakoś wykończyć. Jednym ze sposobów, żeby to wykończyć, jest na przykład M-System, Atlas M-System. My natomiast sobie przykleimy na tą płytę. Zobaczcie, jak to robimy. Klejeniem nasza powierzchnia została oczywiście przygotowana, uprzednio wyczyszczona z wszelkiego rodzaju nierówności, jak również zagruntowana. Klej się miesza, oczywiście trzeba go zostawić na chwilę, żeby doszedł do siebie. Nie za gęsty, nie za rzadki, no nie masełko, bo to nie jest gips, a już na pewno nie zupa. Płyty przygotowane, mamy tutaj połówki z długości, no i zaraz Wam pokażemy, jak to będziemy sobie u góry łapać, żeby na to po prostu nie spadło, no bo nie czarujmy się, to się nie złapie od tak. A więc tak, nanosimy klej, oczywiście punktowo plackami, powiedzmy około pół metra od siebie, może być gęściej. Łapiemy sobie pion na jednej krawędzi, łapiemy pion na drugiej krawędzi. Oczywiście w tym najbardziej wysuniętym punkcie łapiemy już miarę do tego, do, do ściany. Tutaj miarę łapiemy. Tutaj miara i pion do góry i dopiero pomiędzy tym punktem a tym punktem łapiemy linię prostą i wtedy wiemy, że to będzie proste. Na razie linii nie mamy, więc proste nie jest za specjalnie, chociaż może nawet. A potem lecimy dopiero kolejną część, a nasze płyty łapiemy sobie od góry do profila, a po to właśnie, żeby nam to nie zjechało na dół. Oto cała filozofia. Dobra, działamy dalej. Ok, dwadzieścia minut później wyglądam, jakbym wyszedł z sauny, ale strasznie się parno zrobiło. Nie wiedzieć czemu, może tempo pracy. <laughs> No ale w dwadzieścia minut mamy to wyklejone. Tak więc, tak jak powiedziałem, szybka robota. Szybsza dlatego, że no klej niestety ma czas pracy ograniczony, więc trzeba się uwijać, to pierwsze. No a po drugie, że jest znacznie mniej, że tak powiem, detalingu takiego w ustawianie zabawy i tym podobnych. Nie ma po prostu potrzeby wkręcenia i ustawiania wszystkiego i płaszczyznowania yy, i kombinowania, żeby to wszystko ze sobą grało. My to tutaj lecimy na bieżąco, wszystko się dzieje w locie niejako, więc yy, i sama robota finalnie jest po prostu szybsza sama w sobie. Yy, No dobra, my musimy, jedynym minusem jest może tak, jedynym minusem jest to, że musimy to teraz zostawić do wyschnięcia. Najlepiej do wyschnięcia, oczywiście jak złapie, to też można się pokusić o prowadzenie już dalszych prac, natomiast najlepiej by było, gdyby to wyschło i wtedy nie ma ryzyka, że to się odspoi przez przypadek, więc jedynym minusem jest taki, że musimy to zostawić na jakiś czas i dalsze prace możemy kontynuować dopiero właśnie po upływie jakiegoś tam czasu. Natomiast no, my się nigdy nie nudzimy, zawsze sobie jakieś zajęcie znajdziemy, więc lecimy robić coś innego w międzyczasie, a do tego wrócimy potem.